Szanowni Państwo, witam w galerii Sala Piecowa Rawickiego Domu Kultury. Zapraszam do obejrzenia wystawy retrospektywnej studentów Rawickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Już od 11 lat mam zaszczyt prowadzić tę grupę pasjonatów sztuki. Aktualna wystawa ma dodatkowy charakter. Jest dedykowana świętej pamięci Joannie Bazylii Kot, naszej koleżance, która niedawno odeszła. I na tej wystawie również znajdziecie Państwo obrazy naszej pani Joasi. Serdecznie zapraszam.
Zajęcia na Uniwersytecie Trzeciego Wieku zmieniły życie wielu osobom. Od 10 lat trwa nasza przygoda życia i od początku zajęcia prowadzone pod opieką pana Tomasza Bzdęgi były tak interesujące, tak pochłonęły nas, że staliśmy się prawie rodziną, taką jesteśmy zaprzyjaźnieni i jest to tak sympatyczne, tak fajne. I muszę jeszcze powiedzieć, że zmieniło to do tego stopnia, że niektórych zaprowadziło, mnie między innymi na dalszą drogę. Nawet skończyłam studia plastyczne i trwają do dziś i myślę, że będziemy kontynuować nadal.
Chciałabym najpierw powiedzieć w imieniu całej grupy. Przede wszystkim chciałabym podziękować naszemu nauczycielowi Tomkowi Bzdędze, który nas już szkoli 11 lat. Mam nadzieję, że jednak przez te lata zrobiliśmy trochę jeden krok, drugi krok. Można to zobaczyć na naszych obrazach. W każdym razie było nas od początku do czerwca, do maja 6 osób. Natomiast obecnie jest nas 13 osób, a 6 było nas od samego początku. Niestety zabrakło nam koleżanki, która od nas odeszła, właśnie Joasia. Myślę, że tam, gdzie obecnie jest, będzie mogła też jeszcze malować. Będzie nas tu też oglądać z góry. W każdym razie będzie nam bardzo jej brakowało i brakuje.
Ja przyszłam tutaj do tego koła malarskiego w połowie, obchodzę połowinki i w bardzo trudnym okresie mojego życia. I chcę tu wszystkim moim koleżankom, kolegom podziękować za przyjęcie i postawienie mnie po prostu psychicznie na nogi, zawsze z życzliwością, z dobrym słowem. No zawsze narzekałam też, że no ja nie potrafię, ja nie umiem, ale moje wspaniałe koleżanki, Tomek, zawsze, zawsze mówili, że dobrze sobie radzę. No chciałam jeszcze właśnie z okazji tej wystawy nawiązać do naszej przemiłej koleżanki Asi Kot. No jest nam przykro, że jej nie ma z nami. Bardzo mile ją wspominam. Dużo mnie nauczyła. Uczyła mnie na przykład, jak kolory ładnie mieszać, żeby wydobyć ten, o który mi chodzi, czego dodać mniej, więcej. To najbardziej tak to, ale zawsze też wysłuchała, nigdy nie dopytywała, nigdy nie ganiła, zawsze wysłuchała i było przekazane dobre słowo. Uważam, że to była wspaniała i mądra kobieta. No i życzę wszystkiego najlepszego nam i wszystkim koleżankom, kolegom na następne 10 lat.